Dalaran będzie nasz! Wiecie, co robić, jak już wylądujemy!
Z tym, że nie. Nie zdradziłeś nam planu.
Nie sądziłem, że trzeba! Jest przecież oczywisty!
Bank na pandę na bank! Bierę parę chłopa do rozwalenia skarbca i rozkradzienia złota. <laughs> Dobry plan.
Może na początek, ale...
Nawet nie powąchasz tego złota, jeśli przeszkodzi nam straż. Otwórzmy na oścież purpurową twierdzę i wypuśćmy wszystkich więźniów. Strażnicy będą mieli zajęcie.
Z pewnością, ale nie o to...
Nie! Pierw trzeba zasiać zamęt na ulicy.
Mam rakiety. Chce ktoś rakiety?
Spójrzcie na to szerzej!
Złoto, złoto, złoto!
Musimy złamać ich ducha, zanim ich złupimy, głupcy.
Proszę, pomyśl!
Hej! Hej! Przymocujmy rakiety do miasta.
Aha.
O, zaświeciście!
A potem?
A potem zabierzemy tę mieścinkę, gdzie nam się żywnie spodoba.
<laughs> Nareszcie o to mi chodziło!
Poważnie?
Co za głupota!
O, nie świeci mi się to!
Poczekajcie, aż wskoczy drugi bieg.
<laughs> I to właśnie nasz cel, by na własność mieć cały Dalaran! To genialny plan, jasny, prosty, powinien też być oczywisty! I na pewno pójdzie jak spłatka!
Ty, geniuszu, a jak wylądujemy?